O co chodzi? Z czym? Nie powiedziałaś jej, że Marisa pojechała do Tihuany. Pani Marisa. Z szacunkiem. Nie powiedziałam pani Aidzie, bo ona jest zakochana w Carlosie. I mogłaby się zdenerwować, że jej siostra pojechała do mojego syna. Nie ma w tym nic złego. Chyba, że coś łączy Twojego syna i ma panią Marisę. No coś ty, nie fantazjuj. Nie dostaniesz więcej forsy. Praca jest coraz trudniejsza. Nie narzekaj. Dobrze wiem, na czym polega biznes nielegalnego wyrębu drewna. Władza jest coraz bardziej uległa. Uprzedziłem cię. Łajdak, zabiję cię. O co ci chodzi, Cruz? Umrzesz, łajdaku. Niech się pan uspokoi. Puść mnie, łajdaku. Muszę go zabić. Puszczaj. Co ci zrobiłem? Dlaczego chcesz mnie zabić? Jak mogłeś przespać się z moją córką? Puszczaj. Co ty wygadujesz? To dziecko ma zaledwie 18 lat. Jak mogłeś? Uspokój się. Nie skrzywdziłem Twojej córki. Kłamiesz. Jesteś kobieciarzem. Zadawałeś się z wszystkimi dziewczynami w miasteczku. Wybacz mi. Ale straciłeś panowanie nad sobą. Nic nie zrobiłem, twojej córce. Spotkaliśmy się w restauracji i potem przyszła tutaj. Przysięgam na wszystkie świętości, że jej nie tknąłem. Skąd wytrzasnąłeś tę bzdury? Ona mi to powiedziała. Co? Niemożliwe. Powiedziała, że robiliście wszystko. Twoja córka jest kłamczuką. Nawet jej nie tknąłem. Musisz mi uwierzyć. Uspokój się, bo jesteś w moim domu. Co ci zrobił ten Łajdak? Wszystko. Efrain i ja robiliśmy wszystko. Krus na pewno poszedł do Efraina, a po tym, co usłyszał, może go zabić. A jeśli Efraim zabije Krusa? Wtedy nie dowiem się, kim jest mój prawdziwy ojciec. Muszę coś zrobić. Znowu. Boję się. Ale czego się boję? Mam nadzieję, że nie zwariuję. Celio, już dojechałam do Tijuany. Masz wieści od Carlosa? Dzwonił do mojej sąsiadki, że jest w hotelu... Villarreal. Poszukam go tam. W co natychmiast dzwoń do mnie. Tak. Chwileczkę. Co się stało? Pani Aida pytała, gdzie pani jest. Co jej powiedziałaś? że pani wyjechała w podróż, ale nie mówiłam dokąd. Dlaczego? Nie wiem. Pani wie, że Aida jest zakochana w Carlosie. Sama mi to wyznała. A pani też nie uprzedziła jej o wyjeździe do Tijuana, do mojego syna. Podobnie jak ty, nie chciałam, żeby Aida się smuciła. Potem porozmawiamy. Całuję się. Wszystko się ułoży. Na razie. Zna pan hotel Villarreal? Mam tam jechać? Proszę. Nie rozumiem, dlaczego Luz to powiedziała. Po co tu przyszła? Spotkaliśmy się w miasteczku, a ja nie chciałem z nią rozmawiać. Jednak dowiedziała się, gdzie pracuje. W jaki sposób? Twoja córka jest dociekliwa, więc jej powiedziałem, żeby niczego nie podejrzewała. Wierzę, że nie zadawałeś się z moją córką. Ulżyło mi. Jest coś gorszego. Co? Wczoraj moja córka weszła do tego domu. Zabrała stąd zdjęcie. Jakie zdjęcie? Don Arona z trzema córkami. Sabina jej powiedziała, że nie jestem jej prawdziwym ojcem. Ta wiedźma? Skąd wie? Nie mam pojęcia. Ale już nam tego nie wyjaśni, bo nie żyje. Co jej się stało? Miała atak serca. Niemożliwe. Luz przyniosła do domu to zdjęcie i porównała je z tym, które zrobiliśmy po pożarze, kiedy Luz miała dwa latka i już ma bliznę. Do rzeczy, jak już mówiłem, moja córka porównała oba zdjęcia i wie, że na obu jest ona. Rozumiesz? Syno Jutro wypisują moją córkę Trzeba przygotować wyjazd do Meksyku Co z pogrzebem Marii Eugenii? Rozmawiałem z jej rodzicami Odbędzie się jutro w Meksyku Wszystko załatwiłeś? Nie, cały dzień byłem z Antonią, moją córką Zadzwonię do domu pogrzebowego Jak się czuje moja wnuczka? Powiedziałem swojej córce, że jej matka nie żyje Proszę o numer telefonu do domu pogrzebowego Galiana w Meksyku. Nie pij. Antonia chce zobaczyć swoją mamę. Nie rozumie mnie. Zapisałem. Dziękuję.